Real Madryt po wygraniu Ligi Mistrzów w poprzednim sezonie uważany jest za najlepszy klub na świecie. Fani Los Blancos liczą na podtrzymanie formy w następnym sezonie i ponowne sięgnięcie po puchary. Madrycki klub jest na najlepszej drodze, by to osiągnąć. Florentino Perez dokonał ogromnego wzmocnienia, ściągając do siebie najlepszego piłkarza nowej generacji, Kyliana Mbappé. Widząc całą sytuację, włodarze FC Barcelony postanowili działać. W przeciwnym wypadku raczej mogą pożegnać się z pucharami na najbliższe kilkanaście lat. Do stolicy Hiszpanii wysłali konspiratora, Kacpra Kwasigrocha, którego zadanie było zniszczenie Realu od środka. Kacper wiele lat pracował, by dojść na szczyt i zdobyć zaufanie zarządu, jak i kibiców. W końcu mu się to udało i mógł wdrożyć swój haniebny plan w życie. Czas działać, panie Kwasigrocha. Przed nami bardzo ważny mecz półfinałowy. Miejmy nadzieję, że go wygramy. Wyjdziemy rzecz jasna jak najlepszym składem na Athletic. Wiemy, że Athletic też ma swoje problemy, ale to tak jak my i o to właśnie chodzi. Rodrigo jeszcze nie odszedł od nas, czyli on odejdzie chyba, wychodzi na to, że w następnym sezonie. W porządku. Gundogan zagra, ale nie zagra Beligol. No dobra, Rodrigo nie gra. No i dobra, i Militao zagra i takie właśnie zrobimy zmiany. Wygrajmy to, panowie, wygrajmy. Rzadko was o to proszę. Dziękuję bardzo. Morata, Morata, nie, Mbappe, Mbappe, Morata. I wygrywamy 3-2. A więc jednak Rodrigo odchodzi, czyli on chyba po prostu musiał jeszcze znegocjować, ale mi się wydaje, że on odejdzie dopiero w następnym okienku. Czemu nieudalne negocjacje? Jakby wartość rynkowa to jest 100 milionów. Dałem 180 za niego i mówią, że to nieudalne negocjacje? Na jakiej zasadzie to działa? Nie wiem, jak to działa. Przed nami mecz z Gironą. Mecz z Gironą, która jest w takiej średniej formie, jeśli chodzi o tabelę. Także tutaj musimy mocno porotować składem, ale nie chcę tym turbo najgorszym wychodzić, ale tak pół na pół bym powiedział. Możemy wyjść Gundoganem i Ceballosem w środku pola. I jeszcze skrzydłowych bym podmienił i to będzie już w porządku. Albo Rodrigo niech se zagra. Rodrigo, ale Vini na rezerwie. No i co? Za mało dostępnych piłkarzy? A, dobra, jeny. Kiedy ty Valverde czerwoną wyłapałeś? Teraz dopiero zauważyłem, że ma czerwoną kartkę. Także symulujemy, przegrywamy i to tak solidnie, solidnie przegrywamy, tylko Rodrigo z brameczką u nas. Mi się to bardzo podoba, że przegraliśmy. I mamy mecz z Rayo. W tabeli wciąż bez zmian. Jedyne co się zmieniło, że Athletic zdobył punkty, a my nie. Także tracimy jeszcze więcej do bezpiecznego miejsca i to już jest naprawdę świetna informacja, co może oznaczać, że spadniemy. A przed nami mecz wyjazdowy z Manchesterem City. Musimy wyjść tym jak najgorszym składem, żeby najlepszy był przygotowany do starcia z City. Jeszcze to wyjazdowy mecz, także będzie naprawdę ultra ciężko. Dzień meczowy z Rayo, po prostu to skipniemy, żebyśmy to przegrali. Szybka symulacja, przegrywamy, mam nadzieję, remisujemy. No nie wiem, co Real sobie upodobał remisy, ale tak dobrze, że zremisowaliśmy, bo zobaczcie, De Frutos w drugiej minucie już dostał czerwoną kartkę, także graliśmy w przewadze praktycznie cały mecz i nie daliśmy rady tego wygrać. Przynajmniej mecz 1/8 finału z Manchesterem City, mecz wyjazdowy. Tutaj miejmy nadzieję, że poradzimy sobie, bynajmniej żebyśmy nie przegrali tego pierwszego meczu, to potem u siebie po prostu sobie będziemy mogli zagrać jak najlepiej. Dobra, przejść do meczu. Czy ja chcę zrobić jakieś zmiany? Maguire zagra, damy, uwierzyłem w niego. Ho, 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 ho. Vini, Mbappe, Vini i jeszcze Mbappe w 18 nie trafił karnego w 18 minucie. Także gromimy. No może nie pogromiliśmy ich tak bardzo, ale wiecie, dwa gole przewagi przed meczem u siebie to jest naprawdę, naprawdę sporo. Także mi się to podoba, że wygraliśmy, że prawdopodobnie awansujemy dalej. Tu mamy jakieś nową tutaj sytuację, która mnie średnio... Nie byłeś dostatecznie dobry. Rüdiger coś płacze. Nie wiem, o co mu chodzi. Dam ci szansę, Mendy. Przecież dostałeś szansę i grałeś i wygraliśmy dzięki tobie może też. Oj, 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 1-0 wygrywamy. No nie, niedobrze. Bardzo niedobrze. To znaczy, że zdobyliśmy pierwsze 3 punkty od bardzo, bardzo dawna. I to nie jest dobra informacja. No dobra, przynajmniej mecz z Bilbao w półfinale. Mam ofertę transferu Rüdiger. No on coś tam spłakał się. <laughs> Robimy to? Znowu na Barcelona chce podkraść zawodnika. Ta Barcelona jest naprawdę jakaś opętana, że oni wszystkich nam zawodników chcą zabierać. No ale dobra, słuchajcie. Jestem w stanie zgodzić się na taki transfer, tylko żebyście dali nam jakiegoś właśnie, w sumie Christensen nie jest złym pomysłem, tylko no musicie w takim razie dopłacić jeszcze 10 milionów, nie 1 500 000. Nie oszukujmy się, to za mała kwota. Zgodzili się. Także <laughs> Rüdiger przejdzie do Barcelony, a do nas Christensen. Nie wiem, co się dzieje z tą karierą, że tyle wymian między klubami. Zaraz w Realu się zrobi Barcelona, a w Barcelonie zrobi się Real. Także śmieszna sytuacja. Dobra, 4 lata, także chce u nas... W sumie on jest młodym zawodnikiem. Myślałem, że on jest starszy, ale mniejsza z tym. Ile byśmy chcieli tobie dać? 200 tysięcy? Sporo, w ogóle on tyle w Barcelonie zarabia? To jest dziwna sprawa. Myślę, że na taką podwyżkę się zgodzisz. No i dobra, Christensen do nas, a prawdopodobnie Rüdiger przejdzie do Barcelony. Także to śmieszna ta wymiana i trochę kontrowersyjna. Przed nami mecz właśnie ten półfinałowy. Tutaj wypadałoby porotować składem i chyba wyjdziemy podstawowym, no bo jednak jakiś puchar w kolekcji wypadałoby mieć, żeby nas nie zwolnili przedwcześnie. Bynajmniej żebyśmy mieli szansę na ten puchar, bo wiecie, jak odpadniemy w półfinale, to już mogą nas wywalić z klubu, a jak odpadniemy w finale, to może jeszcze nas nie wywalą po prostu. Rüdiger jest tutaj wielce obrażony, że my, nie wiem, że mu nie daliśmy szansy chyba, o to mu chodzi. No to sorry Rüdiger, mamy innych kolegów, którzy są gotowi, żeby grać zamiast ciebie, więc jakby nie robisz tutaj nam różnicy, więc nara Rüdiger.
Szybka symulacja, dwumecz, pogrom totalny. 3-0, w pierwszym meczu wygraliśmy 3-2, rzecz jasna, a tutaj 3-0. Mbappe, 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 hat-trick. Tyle razy Mbappe powiedziałem, że głowa mała. <laughs> Dobra, mecz finałowy zagramy prawdopodobnie z Atletico. Pamiętajcie, że z Atletico już mieliśmy wygraną w lidze i potem chyba drugi mecz mieliśmy remis, jeśli dobrze pamiętam. Także Atletico nie może sobie z nami poradzić, nawet jak gramy najgorszym składem możliwym. Nagroda dla menedżera. Menedżer miesiąca. Dziękuję bardzo. La Liga menedżera miesiąca nam dała. Ciekawe dlaczego. Dziękuję, że mi to powiedziałeś, Gündogan. Nie wiem, co powiedziałeś, ale dziękuję ci za to. Czemu oni mi menedżera miesiąca dali, jak ja mam cały czas przedostatnie miejsce? No co prawda Granada nam odskoczyła, jeśli chodzi o mniejszą ilość punktów, to już raczej od nich mniej nie będziemy mieli, bo oni po prostu, wiecie, oni wszystko przegrywają. <laughs> Oni nawet nie remisują. A zobaczcie, ile Real w sumie ma bilans 13 porażek i 13 nieporażek, z czego właśnie tylko 3 zwycięstwa mamy, a już 10 remisów, także widzicie, Real, gdyby zamiast tych remisów były porażki, no to byśmy mieli tylko 9 punktów. Także te punkciki pojedyncze też jednak się przysługują do tego, że mamy to miejsce, a nie ostatnie. No i dochodzi transfer do skutku. Rüdiger zamienia Barcelonę, znaczy zamienia Real na Barcelonę, ale dopiero od 1 lipca, jeśli dobrze doczytałem. Także to będzie naprawdę mega dziwny transfer. Kwasi Grocha menedżerem miesiąca, no tego to jeszcze nie grali. Mamy mecz teraz z Walencją, mam nadzieję, że udowodnimy, że Kwasi Grocha jednak nie zasługuje na to miano menedżera miesiąca. Bynajmniej to mam, mówię, taką mam nadzieję. Semedo, dobra, usiądziesz na ławce, albo nie, dobra, usiądziesz na ławce, Tchouaméni zagra za Rudigera. Tego Rudigera to ja zaraz wywalę w ogóle ze składu. Jak on ma być, mi się obrażać, no to niech siedzi po prostu w rezerwach. Nie będziemy dawać mu szans. Znowu remis, 11 remis w sezonie. Dobrze, tak jak mówiłem, Rüdiger robisz nara. Jak masz się na nas obrażać, to my się na ciebie obrażamy. Nie wiem, czemu Łunin w dalszym ciągu jest tutaj. Jakby on jest naszym zawodnikiem, czy nie jest w końcu? Ja tego nie rozumiem. Czy oni się nie dogadali, czy dogadali. Chłop już, nie wiem, z 5 ofert miał i prawdopodobnie ani razu nie odszedł. Także nie wiem, o co chodzi. Po prostu dziwne, dziwne tutaj się dzieją rzeczy. Ustawmy teraz ten skład gorszy i wejdziemy tutaj na ten mecz właśnie tymże składem, bo potem mamy mecz z Manchesterem City. No co prawda mamy dużą zaliczkę, bo aż 3 goli, znaczy 3 gole, 2 gole. Uhu, ja tu się spodziewałem, że przegramy, ale nie aż takim łomotem. 4-0 Celta Vigo nas gromi. No i dobrze, po tych remisach, po jednym zwycięstwie nadchodzi taka sromotna porażka i to mi się właśnie podoba. Przed nami mecz z Manchesterem City, no tutaj trzeba ten mecz bynajmniej nie przegrać, ale jak przegrać, to jednym golem, tak żebyśmy po prostu awansowali. Także ustawiam ten podstawowy skład tutaj i miejmy nadzieję, że wygramy ten mecz. Przejdź do meczu. Jak tu zawodnicy? Wszyscy zawodnicy są wypoczęci, także dobrze, że tutaj dałem ten zrównoważony plan, to oni odpoczywają. Zagra chyba Valverde.
Zagra Valverde jednak. No i szybka symulacja. No i dobra, luźno. Mówiłem, remis akceptuję, nawet możemy to przegrać. Moglibyśmy to przegrać jednym golem. Ważne, że awansujemy dalej, także City w strachu. City odpada już na etapie 1/16 to była? Nie, 1/8 finału. Kto tam? Milan wygrał swój mecz, Latium, Napoli w sensie... Nie, Lazio, sorry. Napoli też przeszło i Lazio też. Real Madryt przeszedł, Lipsk, Arsenal, Inter przeszedł, ogrywając Bayern. No i Atletico, także może będziemy mieli Real Atletico w finale, ale to jeszcze daleka droga, bo tam musimy jeszcze te wszystkie mecze w drabince przejść. Mecz z Osasuną, wyjdziemy mieszanym składem, tak pół na pół. Pół słabym, pół dobrym. Zagra na przykład Tchouaméni na SO, zagra Ivi Lopez, zagra Klimala, Arda Güler w sumie dawno nie grał, zagra oczywiście Janasik. Tylko muszę tutaj pozmieniać pozycję, bo trochę namieszałem. O, w ten sposób. I jeszcze zagra ten nasz bramkarz, Karius. Zapomniałem o Kariusie, że my go mamy. No tak, my mamy Kariusa, zapomniałem właśnie o tym transferze. Także damy mu szansę debiutu i przegrywamy. Także kończymy ten odcinek porażką i bardzo dobrze, bo sytuacja w La Liga nam się na tyle komplikuje, myślę, że... Które mamy miejsce zresztą w tabeli? Mamy miejsce 19 dalej, ale zobaczcie, 7 punktów straty do Cadizu, a przed nami mecz z Bilbao. Bilbao zaczęło punktować, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale oni mieli chyba 5 punktów przewagi nad nami, teraz mają 15, także mam nadzieję, że wrócili do formy i że wygrają z nami. Tylko to, co mi się nie podoba, zadowolenie zarządu wciąż spada, ale chyba do końca sezonu dociągniemy na tym stanowisku, bo mamy już kwiecień w zasadzie. Także jeszcze miesiąc, dwa już koniec i odpadniemy, ale o tym, czy spadniemy faktycznie, to się dowiemy w następnym odcinku. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym. Siemanko, cześć!